W poprzednim odcinku. Are you serious right now? Potrzeba farbę, żeby ta kostka się ześlizgała. Czyli musisz. O właśnie. I z tyłu tutaj. No. No i teraz kostka przyleci. Ta, let's go! Gumka pracuje! Dobrze, teraz jak mam ją przenieść? Nie! Jezus, myślałem, że ją zepchasz na dół. Jo! Zbroja obsrana.
<laughs> Chodź tędy.
Obsrane, gościu.
Tutaj. Czyli to mi pokazuje, że tutaj mam iść.
Nie!
Nie chodź ten mój portal.
Dobrze idziesz?
Aha. A tu było na zmyłki! Lada, ty chuju. Tam w moim portalu rzuć. Gdybym tak z kostką miał polecieć, to... I'm smart, bro! To ma być Abano hopa.
O, ja mi się wierzę, że to nie uda.
Tobie nie, ale mi tak.
Aktualnie.
No to co?
No to siemaneczko wszystkim! To jest kolejny part z robienia tego levela.
Co prawda nie ma pożegnań na inne części.
Jak to pożegnania na inne części? W sensie.
Bo wcześniej będziemy tak czy siak ucinać te wcześniejsze.
Ale ja będę robił to be continued.
A, dobra, no tak. Dobra, zacząłem odcinek i tyle.
Let's go!
Bunny hop, jaki nienawidzę tego gówna. Dobra, lecimy. O Boże! <laughs> Nie wierzę.
Udało mi się. Mi się udało. Ale ja mam portal, dobra.
No i dobrze, że ty masz portal. Bo bym nie wytrzymał. Chcę się zamienić stronami, bo coś ta strona jest pechowa dla mnie.
Okej, dobra, spoko.
Wy zostaw swój jeden portal tutaj, ja zostawię jeden swój tutaj. Bo pewnie ja umrę lub ty...
Ale jak
No, wchodź. Patrz, po prostu jeden portal będzie twój i drugi mój. Po prostu na wszelki wypadek. Dobra, gdzie ty jesteś?
Spadłem na głupi ryj. Siema.
Aha, lecimy.
Jest! Zrobiłem to! No fucking way! Yes! Let's go!
Chodź szybko, zanim się to zamknie, gówno.
Y!
W końcu!
Weź się tak...
Po godzinie!
Jo! Ja pierdolę w końcu, Boże!
Po godzinie.
O! Jeszcze się zesrałem, że to się zamknie.
Na szczęście nie. Ta gra byłaby wtedy tak chujowa, jakby się zamknęła. Mam lepszy pomysł. Stój tam dalej. Go, go, Power Rangers.
Mam to wstawić do filmu?
Gdzie chcesz?
Alpha, Rita's escape. Recruit a team of teenagers with attitudes.
Go, go, Power Rangers. Go, go, Power Rangers. <gasps> Mam pomysł!
Czemu ty zawsze mówisz mam pomysł w momencie, kiedy ja muszę umrzeć, albo...
<laughs> Jednak nie zadziałało, nie mam. Bo myślałem, że we dwóch mamy polecieć, ale by nie zadziałało, bo bym przeszedł przez tą ścianę i potem by zniknął ten portal. Że jeden by leciał, a drugi by się odbijał od ścian.
A nie możemy po prostu oboje się przez ścianę odbijać?
Dobra, zacznijmy od tej strony. Ja pierwszy lecę i od razu za mną leć. O, jestem.
To super, bo mnie zepchał, jak to totalny... Będę wyzywał, będę... Bo mogę i tak to wypikać.
Mam tutaj portal do postawienia.
Ta? Nie no, wkurzony jestem.
Ty polecisz przede mną, bo nie strzelałem do tych z tyłu, bo ty wymyślisz coś. Leć. No leć. Aha.
To o nas obu, albo się odbiliśmy od siebie. Nie wiem jak, ale spoko.
Od siebie się odbiliśmy.
Okej. Myślałem też, żeby spróbować od dwóch stron. Każdy po prostu z innej strony będzie.
My się odbijemy dosłownie jak niczym parówki.
<laughs> Co to za porównanie?
No dobra, może spróbować.
No nie no.
Leć. Teraz jak zeskoczysz, wróć do portalu, bo umrzesz.
Wiem. Zjebałem.
Żółty tu. No i po prostu poleć. Nie ruszaj się prawo, lewo, debilu, bo ty zamiast lecieć do góry, to ty stoisz w miejscu. Co za łeb.
Chciałem Matrixa zrobić, cicho.
Klauniłeś się. Każdy wie, że jeżeli ty ruszasz się prawo, lewo w tym gównie, to wtedy ci nic jest, to wtedy będziesz w miejscu stał. No i umrzesz. O.
Bruh, imagine. Imagine umierać.
Mam pomysł. To jest tak oczywiste.
To czemu wcześniej o tym nie pomyślałeś?
Tam na górze portal, po prostu musisz się zrzucić na dół, żeby przelecieć za nich.
Co kurwa?
Robiliśmy taktykę latający ptak.
The fuck?
Nazwałem latający ptak na to, że my z góry zeskakiwaliśmy na dół, na portal i przelatywaliśmy z prostej ściany do przodu. Do swojego czarnego ziomka strzelają, no. Nie wierzę.
Nie no, my jesteśmy idiotami.
Albo po prostu te roboty są ciężkie.
Ale widzisz, co ja zrobiłem? Znaczy, nie wiem, czy to w ogóle ma jakikolwiek sens, ale ja postawiłem portal po drugiej stronie, mimo że jestem dalej tutaj.
Jak to zrobić? Gdzie niby?
No, zobacz, gdzie jest nasz wiatrak.
Ty żeś to odwalił.
No, tutaj.
Skąd ty niby to zrobiłeś?
No, kurwa, tak jak stoisz dokładnie. Strzeliłem do...
A... Ciekawe. No jak?
<laughs> Kocham.
Byś musiał to wypikać. <laughs> Ja nie wiem. Depresji dostanę przez ten jebany level.
Nie wierzę, że to on to powiedział.
Pierdol się. Bro!
No fucking way, you're gonna do it, you're gonna do it, you're gonna do it.
<laughs>
Teraz idealnie na niego musisz, idealnie na niego.
Let's go!
W końcu.
No chodź tu, no chodź tu, no chodź tu. No chodź tu. Patrz na to. This is Sparta! Czekaj, nie mogę go puścić. O. <laughs>
Nessa.
Chodź tutaj.
Gdzie? Tutaj to znaczy gdzie?
Do mnie.
Specify tutaj.
Do mnie.
No idę. Nie krzycz, tato.
Będę.
Naa. You won't.
Stój tu.
You won't.
Uwaga, będę skakał.
<laughs> Paweł Jumper będzie skakał.
O kurwa, rzeczywiście.
<laughs> Kurwa, rzeczywiście.
W końcu możemy przejść tutaj wpadł. Chodź. W końcu, po tylu godzinach tortur. Fan.
Przyjemności z.
Jeszcze nie skoczył.
Spacja mi nie zadziałała.
Aż taki...
Specjalnej. Nie, nie wyzywam ją chlawę, po prostu spacja mi nie zadziałała, okej?
Ale... Ja spacji nie kliknąłem.
Something is wrong.
No! Open this goddamn door!
Is that camera hooked into the lock? Try something.
Co ona ma na myśli? Try something. Rozwal coś, rozwal coś. Perfidnie zaraz coś rozwalę.
You can't give up now.
Nie wiem, potnij mnie, czy podpnij mnie, nie wiem.
What about that camera?
Widziałem. Coś.
Blue, what did you do? Orange, do what Blue just did.
Co?
Q i tą emotkę z portalem.
You did it.
Wow.
Najlepsze jest, że to randomowo zrobiłem.
Głupi zawsze ma szczęście. Ogólnie powinienem słyszeć jakieś takie, wiesz, trzaski, dźwięki ruchomych maszyn. Nie słyszę nic.
U mnie też nic nie słychać.
Znaczy pewnie, bo ty masz na minimalnym, z tego co pamiętam, twoje te ustawienia.
No tak, bo to było w cholerę głośne. Gra sama sobie jest w cholerę głośna, ale cutscenki mega ciche.
GLaDOS też jest ogromnie głośna. I nie da się jej przyciszyć inaczej. Nie da się jej wyłączyć. Ogólnie możemy w sumie tu gadać, bo i tak pewnie albo będzie to nudne.
Będzie z YouTube'a.
Wezmę to z YouTube'a, albo po prostu.
Najpewniej jak będzie cutscenki z YouTube'a, wtedy będzie głos. O, human.
No bo mieliśmy ratować ludzi. Tylko nie wiem po co. Okej, to jest duże archiwum ludzi.
Okej, odwalamy taniec szczęścia, bo chyba GLaDOS coś w tle.
O mnie <laughs> i ciebie.
Coś jest nie tak.
O!
Ocaliłeś naukę.
Let's look at their files.
Adam Foster, Adrian Fennell, Adrian
Not a team player.
AI, Alex, Alexander Mark, Alfred Reynolds.
Horrible people skills.
Mamy coś tutaj zrobić?
Alfred Reynolds? O mój Boże.
Never listens.
Andrew Brook, Andrew Kim, Andrew Loomer, Andrew Wolf.
Andre P. Anna Sweet.
Never shares.
Asnerion N.
Always sleeping.
Navero 2, August Bultin, Bill Van Buren, Brandon Idol.
Never on time.
Powiem ci coś?
Co tam?
Nie zdziwiłbym się, jeżeli te wszystkie imiona to są twórcy, którzy pracują nad tą grą.
Albo są twórcy, znaczy brzmią bardziej jak celebryci, ale mogą to być twórcy.
Attendant listener. Awful attendance record.
Ale za dużo ich jest. Randomowe imiona.
Niektórzy to mogą być faktycznie twórcy. Na pewno jest jakiś twórca tutaj.
Blabbermouth.
Musiałby siebie ten.
Oh, hates Mondays.
Hates Mondays? And you get it from your binary code?
Incoherent.
Coś czuję, że tutaj się coś rozwali.
Legacy Dynamo Chief. O, w ogóle na samym dole pod ludźmi masz jaką mieli pracę.
W ogóle czemu oni się palą? Czemu ja tam byłem?
Insecure.
To był mój robot, widziałeś to?
Widziałem, że tam był twój robot.
Procrastinator.
Jeszcze był jakiś robot z kostką.
Cryptic.
Ej, co to było?
To były te kostki takie z oczami, nie wiem.
Nie, to były tego, okrągłe oczy.
No.
To nie były kostki.
Chronically late.
No kulki z oczami, dobra, pomyliłem się.
A w ogóle nie wiem, czy zauważysz, ale nie wiem, czy widzisz, ale ci ludzie się palą.
Nie, mi ekran zasłania.
A mają dym w środku.
Sulking.
O, widzę twojego robota tam nad ekranem.
A to nie ja, ja nic nie ruszam.
Smart.
No jak chodzi, że widzę twojego robota, tam po prostu, nie wiem, jakoś się porusza.
No wiem, Bogu. No bo ja mam pokazane...
I zniknął.
Fears intimacy.
No to samo co ty, po prostu masz monitor i ludzie po prostu są skanowani przez taką maszynę.
Fears conflict.
I tam jak spojrzysz na te kapsułki, gdzie ludzie są, to z ich z nóg zobaczysz dym wychodzący, jakby się palili.
Anxious. Aggressive. I like that.
Widzowie, mówimy mu czy nie?
Timid.
Dobra, widzowie, nie powiemy mu tego. Zostanie to między nami.
Może zapomniał o hibernacji. O, pojawiłeś się tam.
No, hibernacja działa w dwie sposoby.
Feeds off the misery of others.
Jak na razie
Ale wiesz, to nie powinno być raczej ciemny dym.
nie, po prostu przez światło i to, że jest nieoświetlone.
Lacks confidence.
Dlatego.
Nie wiem, bym się śmiałbym, jak się za chwilę by pojawiła kapsułka samochodu.
Has vague scope of work. They All do.
Właśnie myślałem jakby, bo hibernacja może, jak na razie ludzie próbują hibernować.
Co to był za gruby robot?
Nie wiem.
Moves lips while reading.
Malcolm Ambresh. Czemu nie mam Michaela Aftona?
Can't read.
Michael, don't leave me here. Michael.
Lacks empathy.
Jezu, ale to nudne. Ile tego to będzie trwało? Mamy coś tutaj zrobić, czy co?
Cheater.
Ona ma w ogóle zapisane, czy ktoś, czy jakby o...
Steals lunch from staff fridge.
What the fuck? What?
Perfectionist.
Czemu ona to w ogóle ma w danych zapisane? Wyobraź sobie, że jesteś w hibernacji i ona cię skanuje i nagle mówi, no, co mógłbym podpisać?
Alarmist. Arsonist.
Ukradł kanapkę w szkole, wyruchał nauczycielkę, no jak cokolwiek.
Walił konia.
Takes long lunches.
I masz to zapisane w danych. Gdzie jest Patrick Bateman, by the way?
Ignores task at hand. <laughs>
Tomboy.
Won't for long.
Okej, dobra, to było niepokojące. William Bacon.
Bo czemu wśród niektórych ludzi tutaj czasem...
Enough about that first person's file.
O!
Let's look at some others.
O!
O, co tutaj ptak robił?
No, to był ten sam ptak tego.
O, głowa GLaDOS. Tam była.
<laughs> To był ten... O.
O, my tutaj tańczymy.
Atlas D. Pearly Baker. Ten kruk prawdopodobnie był nawiązaniem do pierwszej cutscenki. O!
O, tu jest postać, którą grasz jako człowiek.
No. Okej.
Chyba my oficjalnie to ukończyliśmy w końcu. Ty na pewno.
Też mi się tak wydaje.
I znowu skanowanie ludzi.
ATI. Dell. Ej, co tu moja ex robi? What the fuck?
<laughs> Co? Sam Grey? Trochę jak sam gay.
<laughs> Some gay. Jimmy Hunnels. Photo of Nerve Us.
NASA.
Oh, nice.
Nie wiem, przecież...
Thank you for participating in this.
Thank you. Ciekawe imiona oni mają.
<laughs> Bro. Let's go! Ukończyliśmy to.
Welcome to the Computer Intelligence Training and Enrichment Center Human Test Subject Research Center.
O.
You have unlocked all available courses.
Nice. Chyba koniec.
Zobacz ile punkty za...
Minus 454 Science Collaboration Points.
O!
No jest go.
Ja mam 1937.
Ja miałem minus 45. 2445 portal placed.
Tak samo.
Hacks. Area of under...
Jeden punkt.
Ja po prostu mam hacks. A, mam jeden only.
Też mam jeden.
Portal Travels. 1592.
1592.
No.
Czyli to łącznie...
The stairs.
Uniknięty katastrof.
Chyba.
23. 23 tego straciliśmy. <laughs> To tyle kroków zrobiłem pomimo ciebie.
<laughs> Nice. 24 tysiące.
Bo jaki monitor w pokoju masz? Punkty. Ja mam tutaj 1937 punktów.
Ja mam 454, o dziwo. To jest śmieszne.
Co ty tak mało punktów? W sumie, no tak, bo to jest 2445 łącznie.
No. O, i teraz mamy dwa. Widzisz, mamy dwa przydasy. Bo to się tylko w
A! Co, nabijamy 1000.
<laughs> 1000, nie, nie ma takiej opcji.
Nie pozwolę ci odejść.
Nah. Go fucking away.
<laughs> Jest śmieszne. No i co, ukończyliśmy, pora się pożegnać.
I hope that was some kind of joke.
Tak, to...
A kto zaskoczył?
Okej.
Wiesz co miałem wiesz na co miałem...
W sumie...
Czekaj, czekaj, wiesz na co miałem nadzieję jeszcze? To, że nie wiem, po kasence będzie pokazany, jak wygląda obecnie zewnętrzny świat, natura jak wygląda.
A, bo nie wiem, albo w jedynce, albo w tym solo na pewno pokazują.
Nie wiem, ja jeszcze fabuły nie przeszedłem.
Widziałem spoilery. Kiedyś.
Ja nie.
Parę lat temu, jak portal był popularniejszy.
W dodatku widziałem trailer, że trójka ma wyjść i tobie wysłałem linka do tego.
A właśnie, to tak. Dziękujemy za oglądanie. To w sumie tyle z co-opa z QuayYau'em, jak chodzi o Portala dwójkę. Następną serię z Portala dwójkę to w sumie możecie zobaczyć u mnie, gdzie to będzie solo, jak przechodzę to sam. I co mogę w sumie jeszcze powiedzieć, że wyczekujcie trójki, bo jeśli faktycznie Portal 3 wyjdzie i będzie co-op, no to najprawdopodobniej zobaczycie to na naszym lub tylko na moim kanale. Ode mnie to wszystko. Ja się z wami żegnam. Ze mną był QuayYau. Na razie.
Siema.
Cześć.